Mini poradnik, jak się dostać z Teldrassil do Stormwind, do Evelyn Forest. Jest taki na YouTubie, sam zresztą z niego korzystałem, ale tak przy okazji jak gram, sobie nagramy coś takiego. No, no i generalnie będziemy tutaj tuptać, tu, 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 tu i tu później popłyniemy łódką albo polecimy gdzieś tu. Tak. I stąd popłyniemy chyba. Gdzie popłyniemy? Gdzieś tu. Gdzie popłyniemy? Tu, tu, tu. Gdzieś w te okolice generalnie. Jak dopłyniemy, to pokażę chyba tu. Tu i później popłyniemy sobie tu, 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 tu i chyba w Westfall. Tak. Westfall gdzieś wyjdziemy na ląd i jakoś tak tu przejdziemy. Mniej więcej tak to wygląda. Soundtrack nie jest już dostępny. O, dobra, to umieram chyba. Nie, czekaj. Walcz. Nie, no.
I generalnie, jeżeli chodzi o, o to pływanie, to tak. To dopłynęliśmy tutaj i tu mieliśmy dopłynąć. Jeszcze raz pokazuję. Stąd, tu, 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 Westfall. I płyniemy do tego statku rozbitego. Tam powinniśmy być bezpieczni, bo tutaj grasują Murloki. Normalnie, bossy Murloki. I z tego, co było wcześniej, no to tu nie ma ich na tym statku. Przy tym statku. Tak? Tak. I możemy sobie tu wyjść. Mam nadzieję. Pójść do góry. Jesus, Jesus, Jesus Christ. Pójść do góry. I tu boczkiem, boczkiem. No, żyj. No, którędy mam wleźć? Tu? Hmm. Chyba tu. Przecież wchodzi. Boczkiem, boczkiem. Dobra, chyba mnie zabije. Chyba nie. Patrz, jak mnie goni. O, odpuścił. Pół życia mi zabrał. Idziemy. Skubaniutki. Strasznie blisko on tam jest. Wcześniej przechodziłem tędy. Tak sobie odleć. Nie wiem, przechodziłem tędy na tym i było okej, on tu był blisko. Sobie poszedł teraz. Dobra, dobra, dobra.
Dobra. Tu powinniśmy zejść. Coś jest. Dobra, nie zginę chyba, nie? Tu, tu, tu. Uuu, nie straszcie mnie. Ding, nie. Ding dong. Dobra, i teraz tak. Tu. Jakiś murlok chodzi, ale nie ma go. No to spadamy. Experience. Czekaj, no. Czy tu? Poszedł sobie. Lecimy. Nie. Ten sobie musi pójść. Co on tam robi? Wypadł. No idź sobie. Poszedł. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy. Tak. I tu pod górkę. Tu pod górkę. Bez żartów. Skałka. Level wbiłem. Drugi w tej podróży. Świetnie. Ale jesteśmy w Westfall. I tu już nic się nam nie powinno przydarzyć. No ale nic. No i tym sposobem dotarliśmy do Elven Forest. No i tak wygląda droga z Teldrassil, tak, do Stormwind, do Elven Forest. Na poziomie pierwszym, drugim przez y, doświadczenie z y, zwiedzania krain. No i co? To tyle w tym filmie.